Witajcie! Czekaliście pewnie na ten film. No, podzielimy to sobie na trzy części. W pierwszym odcinku będzie trochę takiego teoretycznego rozważania, taki słownik pojęć. Drugi odcinek będzie dotyczył układania jadłospisów i liczenia kalorii. Natomiast trzeci odcinek to będzie spalanie tych kalorii, kwestie treningowe bardziej. Zapraszam. Tym razem chciałbym Was prosić o łapkę w górę i udostępnienie tego filmu wyjątkowo na początku, ponieważ wiedza, którą tutaj przekażę, może być bardzo cenna i na pewno wiele osób z niej będzie chciało skorzystać. Dlatego ta seria trzech filmów, czyli tego i dwóch kolejnych, które pokażą się w przyszłości, zasługuje na to, żeby rozejść się jak najszerzej, bo po prostu może być przydatna. A kosztowało mnie sporo pracy, pieniędzy, wysiłku i czasu, aby pozyskać te wszystkie informacje. I na pewno przekazanie tego filmu dalej i ocenienie go pod spodem będzie docenieniem tej mojej pracy, którą w to włożyłem. Dzięki. A teraz przechodzimy do treści. Zacznijmy od najważniejszego, od samego początku. Co to znaczy odchudzanie? A dokładniej, co znaczy słowo chudy, od którego wzięło się słowo odchudzanie. Ale zanim przejdę do wyjaśnienia, pokażę Wam pewnego człowieka. Pewnie go kojarzycie. Pseudonim The Rock, właściwie nazywa się Dwayne Johnson. No, człowiek waży sto dziewiętnaście kilo, w pasie ma niecałe dziewięćdziesiąt centymetrów. Czy on jest chudy? Aha, a jeżeli chcecie mieć porównanie tej wagi do wzrostu, no to ma sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów, jeżeli chodzi o Dwayna. I jeszcze drugi człowiek, Hulk Hogan. Obecnie całkiem dobrze się trzyma, no ale w młodości wyglądał jeszcze lepiej, dokładnie tak. No, przepraszam za jakość zdjęcia, ale lepszego nie znalazłem. sto trzydzieści pięć kilogramów żywej wagi, tylko dwa centymetry wyższy od Dwayna, czyli sto dziewięćdziesiąt osiem. Nie mogłem znaleźć dokładnej informacji, ile Hulk Hogan miał w pasie wtedy, no ale jestem w stanie mniemać, że około stu centymetrów na spokojnie. No i ponownie pytanie, czy Hulk Hogan wtedy w szczycie swojej kariery był chudym człowiekiem? Zanim odpowiem na to pytanie, skupmy się na tym, jakie jest przeciwieństwo bycia chudym. Czy przeciwieństwem słowa chudy jest słowo gruby? Na pewno. To idźcie do mięsnego i poproście o grubą szynkę. Albo pójdźcie do mleczarni i kupcie dwa litry grubego mleka.
Oczywiście, że przeciwieństwem słowa chudy jest słowo tłusty. Natomiast przeciwieństwem grubego w tym przypadku będzie nie chudy, a szczupły. Czyli już możemy odpowiedzieć na pytanie. Tak, zarówno Dwayne Johnson, jak i Hulk Hogan to byli chudzi ludzie. Znaczy Dwayne nadal jest, a Hulk być może ma troszkę więcej tkanki tłuszczowej niż wtedy, ale nadal jest to niski poziom, więc nadal jest chudym człowiekiem. Aczkolwiek nie aż tak jak wtedy, bo wtedy to praktycznie w ogóle nie miał tłuszczu w ciele. No a samo odchudzanie to będzie właśnie zmniejszanie poziomu tkanki tłuszczowej w ciele, a nie tyle zmniejszanie wagi. Choć też zazwyczaj jest to skutek uboczny, że tak powiem, bo często no, te nadmierne kilogramy się objawiają w nadmiarze tłuszczu, ale nie zawsze. Znałem dziewczynę, która bardzo schudła, obniżyła swój poziom tkanki tłuszczowej z trzydziestu kilku procent na kilkanaście procent, a waga zwiększyła jej się o półtora kilograma. Tylko jakbym wam pokazał zdjęcia, no to na pierwszym zdjęciu byłaby korpulentna osoba, a na drugim, no powiem wam, szprycha naprawdę. Hmm. Gdyby iść tropem tego, jak to się potocznie określa, no to ona nie schudła, ona przytyła. Tylko że właśnie, no, przytycie w tym przypadku jest przybranie nie tyle na wadze, co przybranie tuszy. Bo jeżeli chodzi o same różnice w wadze, no to tracimy na wadze, przybieramy na wadze. To nie jest synonim słowa przytyć albo schudnąć. Dlatego też dzisiaj odchodzi się od czegoś takiego jak B M I, czyli tak zwany Body Mass Index, wskaźnik masy ciała, który liczyło się poprzez podzielenie wagi w kilogramach przez kwadrat wzrostu w metrach, czyli tam na przykład w moim przypadku powiedzmy te osiemdziesiąt cztery dzielone na jeden przecinek siedemdziesiąt siedem do kwadratu, co daje wynik dwadzieścia sześć przecinek osiem, czyli według tej terminologii, czy jak to nazwać, według tej metody, oznaczałoby to w moim przypadku nadwagę, ponieważ prawidłowa tak jakby skala B M I to powinno być między dwadzieścia a dwadzieścia pięć. No w tym momencie ja przekraczam to dwadzieścia pięć, ale przekraczam też sześćdziesiąt kilogramów tkanki mięśniowej. Więc jeżeli chciałbym tutaj zmniejszyć do tych zalecanych dla mnie sześćdziesięciu siedmiu kilogramów, no to praktycznie stanowiłbym same mięśnie. Tak praktycznie poza kośćmi miejsca na tkankę tłuszczową by nie było, a zdrowy poziom to nie jest zero, a w moim wieku tak od około kilkunastu do nawet dwudziestu paru. Dokładnie teraz sprawdziłem, między czternaście a dwadzieścia dwa procent dla wieku około właśnie trzydziestu paru, czterdziestu lat. E, już nie mówiąc o tutaj pokazanych na początku filmu The Rocku czy Hulku Hoganie, którzy mieli no po kilka procent tkanki tłuszczowej, praktycznie wcale, a no według ich B M I, no to dla Dwayna wychodzi to trzydzieści jeden, dla Hulka Hogana aż trzydzieści pięć, więc no nie tylko nadwaga, ale skrajna otyłość.
To jak sprawdzić w takim razie, jaki mamy ten poziom tkanki tłuszczowej, żeby właśnie mieć lepszy pogląd i wiedzieć, czy potrzebujemy schudnąć, czy też wcale nie, bo choć nasza waga pokazuje duże wartości, to może się okazać, że praktycznie jesteśmy tak jak jakiś właśnie The Rock i nie posiadamy praktycznie wcale tkanki tłuszczowej. Tylko no widać, że The Rock nie posiada tkanki tłuszczowej i wierzcie mi, że jeżeli wy nie posiadacie, to też o tym wiecie, też widzicie to doskonale po swoim ciele. A to właśnie nadmiar tkanki tłuszczowej powoduje te zaokrąglone boczki, ten brzuch, który nie jest płaski. Ale z mitem o ćwiczeniach, które pozwolą mieć płaski brzuch, rozprawimy się w trzeciej części. W każdym razie, jeżeli mamy normalną budowę ciała, co w większości przypadków tak właśnie wygląda, możemy posłużyć się tak zwanym fałdomierzem. Tak jak widać tu na zdjęciu, no, urządzenie służy do tego, aby zmierzyć grubość tkanki tłuszczowej na brzuchu, po prostu no, przykładając ją do, do brzucha, jeżeli tej tkanki tłuszczowej nie ma, to ciężko jest nam tak skórę złapać, tak jak widać na tym zdjęciu, i wtedy fałdomierz pokazuje dość mało. No jeżeli tej tkanki tłuszczowej jest bardzo dużo, no to brzuch jest złapać łatwo, fałdomierz pokaże ogromne wartości. No po prostu tkanka tłuszczowa podskórna tak jakby wydłuża grubość tej skóry i możemy tą tkankę przez skórę złapać i ją po prostu zmierzyć. Tylko to tak jak mówiłem przy normalnej budowie ciała, bo jest też takie schorzenie od nazwiska osoby, która to wykryła, człowiek z Indii, nie pamiętam dokładnie nazwiska, w książce Tak dzisiaj jemy B. Wilson, którą polecałem, znajdziecie tą historię. W każdym razie no, polega to na tym, że tłuszcz zbiera się głównie wewnętrznie. Nie jest to tłuszcz na brzuchu, na, na pod skórą, tylko jest to tłuszcz na narządach, jest to bardzo niebezpieczne, no i tego nie widać i fałdomierz tego nie zmierzy. Dotyczy to głównie właśnie Indii, ale no nie tylko, zdarza się też w innych miejscach. Taki tłuszcz jest trochę ciężej spalić, może powodować cukrzycę. Warto, jeżeli mamy coś takiego u siebie, no skonsultować się z lekarzem i pomóc sobie farmakologicznie, bo po prostu no szkoda zdrowia, może to uszkodzić wątrobę, uszkodzić inne narządy wewnętrzne. Trzeba uważać. To jak zmierzyć sobie taki poziom tłuszczu? Są specjalistyczne wagi, często dostępne na siłowniach, dostępne też w jakichś instytutach żywienia, niekiedy u jakichś dietetyków. A wy poznajcie Stefana. Stefan jest domową, prymitywną wersją takiej wagi, ponieważ ma tylko dwie elektrody tylko do stóp, a ta waga profesjonalna ma również elektrody, którymi, które dotykamy dłońmi, dzięki czemu łatwiej oblicza, bo ma po prostu więcej danych z impulsów elektrycznych, jest dużo bardziej dokładne. Niemniej, no nawet taka prymitywna waga jak Stefan, czyli dokładnie Mi Body Compose Scale od Xiaomi, Potrafi ocenić taką tkankę tłuszczową i dać nam no mniej więcej dobry wynik. Wystarczająco niedokładny, żeby się nim jakoś kierować i żeby widzieć zmiany, no ale nie przywiązywałbym się do niego aż tak bardzo, no bo po prostu nie jest to urządzenie dokładne. Ale jak już jesteśmy przy mojej wadze, no to pozwólcie, że się pochwalę. Taki oto komunikat wyświetliła mi moja waga niedawno. Jest to po prostu różnica między najwyższym odnotowanym wynikiem a najniższym, który niedawno pobiłem jako rekord. Ale no cóż, nie jest to powód do dumy, że tyle udało mi się zrzucić. Jest to raczej powód do smutku, że w pewnym momencie tak bardzo się zapuściłem, że ten wynik był aż tak wysoki. Niemniej, jak wam opowiadałem w komentarzach, no odchudzam się od jakiegoś czasu po pandemii, żeby wrócić do dawnej kondycji i dlatego poczyniłem kilka obserwacji, żeby pokazać wam kilka eksperymentów, wręcz bym powiedział. I teraz mamy obrazek pokazujący, jak wygląda no, prawidłowe chudnięcie. Jak widzicie, utrata wagi wyniosła pięć przecinek dwa kilograma, utrata tkanki tłuszczowej wyniosła pięć przecinek trzy. Tak to mniej więcej powinno się odbywać, żeby właśnie tracić tylko tkankę tłuszczową. W jaki sposób to zrobić, no to o tym będzie w dalszych odcinkach. Na razie tylko pokazujemy liczby. Druga sytuacja to był eksperyment, gdzie chciałem specjalnie pokazać, jak nie chudnąć, co polegało na przyjęciu odpowiedniej ilości kalorii, żeby waga spadła, ale przyjęciu tych kalorii nieodpowiednich. Po prostu tego dnia jadłem sam fast food. Pizza i jakiegoś burgera. O odpowiedniej kaloryczności oczywiście, co, co przeliczyłem. I jak widać tutaj różnica jest czterysta gram, jeżeli chodzi o utratę wagi, ale aż jeden przecinek siedemdziesiąt trzy kilograma zysku do tkanki tłuszczowej. Co pokazuje, że no nie sztuka stracić na wadze, sztuka schudnąć. I jeszcze trzeci tutaj wykresik. To mamy, jak to wygląda, jeżeli chcemy nie stracić na wadze, a schudnąć. Jak widzicie, w tkance tłuszczowej spadło, waga zerówka. Żadnej różnicy z poprzedniego ważenia. No, to właśnie minęło dziesięć minut nagrania i mamy wyjaśnione pierwsze pojęcie. Bardzo szybko nam to idzie. To drugie pojęcie, które tutaj dedykuję Carrionerowi. Co to jest posiłek? Otóż jedna z definicji, z którą się nie zgadzam, padła w książce B. Wilson. Tam twierdziła ona, że posiłek to jest coś, czym można się najeść, co jest w formie stałej. No, zupa odpada wtedy już chociażby, więc to jest nieadekwatne, no ale chodziło jej głównie o to, żeby pokazać, że na przykład wypicie szklanki Coca-Coli, która ma sporo kalorii, nie jest posiłkiem.
Ale druga definicja, dużo ciekawsza i dużo bardziej trafna, znajduje się w reklamie Huela. Pada tam tekst o zbilansowanej ilości białek, węglowodanów i zdrowych tłuszczów oraz błonnika. Generalnie posiłek to jest taka pozycja, którą przyjmujemy doustnie, że tak powiem, i zawiera ono białko i cukier i lub tłuszcz. To jest definicja posiłku. Dlatego na przykład posiłkiem będzie wypity jogurt, ale nie będzie nim wypity sok, ponieważ sok nie zawiera białka. No chyba że z miąższem, ale wtedy są to też śladowe ilości białka. I no możemy to traktować jako posiłek, ale bardzo lichy. Zresztą sam fakt, że coś jest posiłkiem, jeszcze wcale o tym dobrze nie świadczy. Nawet jeżeli ten posiłek jest całkowicie zbilansowany, tak jak Huel. I o ile większość filmów, których ktoś tam testował, że przez tydzień będzie jadł tylko Huel, zazwyczaj kończyła się tym, że po tygodniu ktoś odnotowywał, że schudł. Ale to wcale nie znaczy, że na Huelu warto się odchudzać. A nie warto, bo zdradzę wam, że przez tą zbilansowaną ilość tych składników, czyli taką, którą potrzebujemy na co dzień, jeżeli mamy odpowiednią wagę i nie chcemy jej zmieniać, no Huel nie sprawia, że chudniemy, tylko tracimy na wadze. A tracimy na wadze dlatego, że ludzie nie wiedzą o kolejnym pojęciu, do którego zaraz przejdziemy, przez co zaniżają sobie dawkę. Kolejnym pojęciem jest metabolizm spoczynkowy. Jest to wartość ilości kalorii, którą potrzebuje nasz organizm w spoczynku. Czyli jeżeli przez cały dzień nie machnęlibyśmy nawet ręką, mają tylko sobie tak jakby samoczynnie płuca działać, mózg funkcjonować, ale my leżymy, nie wiem, w śpiączce, no to wtedy nasz organizm dokładnie co do jednej kalorii tyle spali. Czyli potrzebujemy dziennie przyswoić no przynajmniej tyle, ale że się poruszamy, że coś robimy, nie wiem, mówimy, chodzimy, pracujemy, no to potrzebujemy w zależności od trybu życia tych kalorii więcej. I są w internecie różne kalkulatory, więc tu nie będę wam tłumaczył, jak to zrobić. Ewentualnie przejdziemy przez te kalkulatory przy drugim filmie. W każdym razie to, co trzeba wiedzieć, no to to, że tej ilości, która wynika z naszego metabolizmu spoczynkowego, nie możemy przekroczyć. Absolutnie nie można spożywać mniej kalorii niż ten metabolizm spoczynkowy wynosi, żeby poprawnie schudnąć. Więc tu wszelkie diety cud typu tysiąc kalorii czy jedz pół, no po prostu się nie sprawdzają, bo polegają one na wycieńczaniu organizmu, który nie traci z tłuszczu, a traci właśnie no, ze wszystkiego, głównie z mięśni.
Bo po prostu no, nie dostarcza odpowiedniej ilości kalorii, więc spala sam siebie. Zresztą wtedy też samopoczucie leci, czujesz cały czas wilczy głód i trafi cię na pewno efekt jojo. Pomijając, że nie da się długo wytrzymać na tak morderczej diecie, a raczej chodziłoby o to, żeby nie tyle schudnąć, co utrzymać się w dobrym zdrowiu i taką dietę trzymać zawsze. I tego chciałbym was nauczyć po tym kursie, żebyście nie tyle potrafili zrzucić kilka kilogramów, ale potrafili się zdrowo odżywiać i dobrze żyć. Kwestię tego, jak obliczać sobie kaloryczność, to omówimy w drugim filmie, jak już wspominałem, ale teraz musimy skupić się jeszcze na trzech pojęciach, czyli na głównych składowych naszych posiłków, jeżeli chodzi o bilans energetyczny, czyli na białku, na tłuszczu i na węglowodanach. Jeżeli chodzi o to, z czego składa się nasz organizm, no to poza tkanką kostną, która składa się z wapnia głównie, no to cały nasz organizm składa się z białka i z wody. Aha, i tu jeszcze taka kwestia, bo zapomniałem tego powiedzieć. Jeżeli chodzi o tego typu wagi, jak ta, którą ja używam, no to pokazują one skład ciała jako mięśnie i jako tłuszcz. I w tym momencie, że ja mówię, że na przykład mam ponad sześćdziesiąt kilogramów tkanki mięśniowej, to wcale nie oznacza, że mam tyle mięśni szkieletowych, bo tu określenie słowem mięśnie to jest właśnie ta tkanka organiczna plus woda. I w tym wypadku mięśniem będą też żyły, mięśniem będzie też serce, mięśniem będzie tkanka wyściełająca ściany żołądka. Praktycznie wszystko, co nie jest kością i tkanką tłuszczową, jest kwalifikowane tutaj jako mięśnie. Też akurat ta moja waga, nie wszystkie tak mają. Rozpisuję nie tylko taki podział na dwa składniki, czyli mięśnie, czyli mówiąc inaczej, ten składnik naszej wagi, którym nie musimy się przejmować, możemy go utrzymywać na takim poziomie, jaki nam pasuje, a tylko skalować do niego ilość tkanki tłuszczowej i no tłuszcz, ale też rozpiskę trójskładnikową na wodę, białko i tłuszcz. Znaczy no tłuszcz to ten sam zostaje, tylko te mięśnie rozbija na wodę i białko. I tu są zalecenia co do ilości, jaką powinien posiadać organizm wody w sobie. Dla kobiet między pięćdziesiąt a pięćdziesiąt pięć procent, dla mężczyzn pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu procent. I tu możemy sobie po prostu na podstawie tego parametru wyskalować też naszą wagę docelową. Niemniej siłą rzeczy to się samo wyskaluje, jeżeli będziemy po prostu zbijać tłuszcz. Ale już pewnie zauważyliście, do czego zmierzam.
No do tego, że żeby zredukować ilość tłuszczu, nie należy dostarczać zbilansowanych kalorii w odpowiedni sposób, ale dostarczać no, więcej białka i wody, żeby wyparły ten tłuszcz. No to przejdźmy do samego tłuszczu, czy wtedy odchudzając się, no to musimy go całkowicie unikać. Wręcz nie powinniśmy tego robić, bo zdrowy tłuszcz jest nam również potrzebny. Chociażby włókna nerwowe są zbudowane, znaczy ich otoczka dokładnie z tłuszczu i jeżeli nie będziemy dostarczać do swojego organizmu właśnie tłuszczu, najlepiej tego zdrowego, tak zwanego omega trzy, omega sześć, to no, nasz mózg będzie źle funkcjonował, będziemy mieli nerwobóle, skurcze mięśni niekontrolowane, tego typu opcje, więc tłuszcz jest nam potrzebny. Zaleca się tak w diecie około piętnaście procent kalorii przyjmować z tłuszczu, co wbrew pozorom wcale nie jest dużą ilością, bo tłuszcz sam w sobie jest bardzo kaloryczny, jeżeli chodzi o ilość kalorii na, nie wiem, gram na przykład, czy na jakąś tam objętość, no bo tłuszcz często występuje w formie płynnej. Więc no tego tłuszczu potrzebujemy przyjmować maksymalnie mało, ale nie możemy go zredukować do zera, bo to będzie dla nas niezdrowe. No i ostatnia grupa, na której przede wszystkim się musimy skupić, to jest grupa węglowodanów. I tu zaleca się spożywanie tak od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu procent wszystkich kalorii w diecie z węglowodanów właśnie, ale no węglowodany nie są aż tak prostym składnikiem. Są ogólnodostępne, bo to jest wszystko, co zawiera jakiś cukier, jakąś mąkę, nie wiem, czyli wszelkie makarony, wszelkie zboża, ryż, ziemniaki, warzywa, owoce, wszystko zawiera jakiś cukier. No i oczywiście sam cukier <laughs> zawiera cukier, więc dosłodzanie herbaty no to jest przyjmowanie większej ilości węglowodanów. A jak już ustaliliśmy, herbata nie jest jedzeniem, nie jest pożywieniem. Nawet jak sobie zrobimy bawarkę i dodamy odrobinę tego białka z mleka. Bo węglowodany dzielą się na cukry proste i cukry złożone. Co to zmienia i dlaczego to jest takie ważne? No cóż, tak jak powiedziałem wcześniej, nasz organizm składa się z wody, białka i tłuszczu i oczywiście też śladowych ilości jakichś substancji nieorganicznych, w tym na przykład kości właśnie z wapnia, jakiś magnez, żelazo i tak dalej. No ale z cukru się nie składa w żaden sposób. Nie zawieramy w sobie cukru. I cały cukier, jaki przyjmiemy, jest rozkładany i wykorzystywany jako energia życiowa po prostu. Dlatego powinien on być w większej części w diecie jako surowiec energetyczny, ponieważ no jest po prostu niewykorzystywany, więc w całości będziemy mieli z niego energię. A bez energii no nie możemy funkcjonować.
A że tłuszcz jest trudniej przetwarzany, białko jest wykorzystywane jako mechanizm budulcowy, więc w dużej części jako surowiec energetyczny nie jest dodawane, że tak powiem, do bilansu. Dlatego, aby utrzymać odpowiedni poziom energii, żeby mieć siły do życia, <laughs> że tak powiem, no to musimy przyjmować głównie właśnie te węglowodany. I teraz, jeżeli mówimy o cukrach prostych, to ich prostota polega na tym, że są bardzo łatwo rozkładane, więc bardzo szybko trafiają do krwiobiegu, bardzo szybko zasilają komórki w energię. I jest to o tyle dobre, że no, jeżeli potrzebujemy zastrzyku energii, czyli na przykład hipoglikemię mamy i nam cukier spada, no to wtedy przyjmujemy cukier prosty, bo on szybko nam ten cukier we krwi wyrówna, ale ma to zasadniczą wadę, zwłaszcza przy diecie. No bo jeżeli cukier szybko i łatwo się rozkłada, no to też szybko i łatwo się kończy. A skoro szybko i łatwo się kończy, to organizm wykorzystuje go dopóki jest, a jeżeli jest go nadmiar, no to odkłada go w formie tkanki tłuszczowej. I to w pierwszej kolejności nasz organizm odkłada cukier w formie tkanki tłuszczowej niż sam tłuszcz. Więc szybciej przytyjemy mając nadmiar cukru w diecie niż nadmiar tłuszczu. No ale oczywiście jakikolwiek nadmiar kaloryczny powoduje przybieranie na wadze, bo po prostu organizm tego nie zużywa. Więc jedzenie cukrów prostych jest ok, jeżeli jemy ich w małych ilościach i bardzo często. Ale zapewne tryb życia większości z Was, mój też zresztą, nie pozwala na to, żeby jeść na przykład co dwie godziny. I potrzebujemy dlatego do swoich posiłków dodawać maksymalnie złożonych cukrów. Bo cukier złożony jest trudniej rozkładany, przez co rozkłada się przez dłuższy okres czasu. I ten głód, który odczujemy po posiłku złożonym z cukrów złożonych, będzie następował dużo później niż ten po cukrach prostych. No i też pewnie w tym czasie zdążymy spalić większą ilość tej energii niż to było w przypadku cukrów prostych, które odłożyłyby się do naszej tkanki tłuszczowej. I ponieważ nagranie przekroczyło już dwadzieścia minut, dlatego krótko, bardzo szybko o ostatnim czynniku, który omówię bardziej szczegółowo przy układaniu jadłospisów, co będzie w drugim filmie, czyli indeks glikemiczny. Jest to wartość, która pozwala nam wyznaczyć, czy dany cukier jest złożonym, czy prostym. Jest to po prostu tabela, która wypisuje wszelkie produkty zawierające cukier i określa wartość indeksu glikemicznego. Indeks sto to jest indeks dla glukozy, czyli takiego cukru najbardziej prostego. No i czym bardziej złożony produkt, tym mniejszy ma ten indeks. I porównując do glukozy, która w jakieś pół godziny trafia nam do krwi i następuje spadek energii po tych trzydziestu minutach, znaczy już tak jakby kończy się ta glukoza, no to wszystko, co jest poniżej, można skalować. Jeżeli glukoza to sto, a tam coś tam ma piętnaście, no to odpowiednio dłużej wtedy taka substancja działa.
Tak w wielkim skrócie, tak jak mówię, bardziej szczegółowo w następnym filmie. No dobra, trochę to trwało. Jeżeli dotrwałeś do końca, to super. Podziel się tym filmem ze znajomymi, żeby i oni mogli właśnie korzystać z tego typu informacji. Pewnie więcej bardziej interesujących danych będzie w kolejnych filmach, no ale musiałem zrobić taki wstęp, żeby to było wszystko jasne. Subujcie, komentujcie, udostępniajcie i trzymajcie się. Miłego dnia, do usłyszenia.